Do Warszawy przyleciał z Los Angeles, gdzie jest jego dom i studio produkcyjne, w którym komponuje. Jego warsztat obejmuje większość gatunków muzycznych. Pisał dla czołowych światowych stacji telewizyjnych, ale również do filmów i do seriali, współpracując z, z takimi reżyserami jak Agnieszka Holland, Wojciech Smarzowski, Borys Lankosz. A dziś na świecie jest znanym i cenionym artystą i kompozytorem muzyki do gier wideo, takich jak Wiedźmin, League of Legends, Age of Empires. W jaki sposób nowe technologie pomagają mu w jego twórczości? Na jakim etapie, w jakim zakresie używa sztucznej inteligencji? Czego jego zdaniem nie da nam sztuczna inteligencja, ale co może nam odebrać i jak zmieni ludzkie umysły? O intelektualnym i emocjonalnym wymiarze muzyki, a także o jego najlepszych kompozycjach, nowych projektach, pomysłach i inspiracjach. Bardzo serdecznie zapraszam do mojej rozmowy z artystą, kompozytorem Mikołajem Stroińskim, z którym będziemy rozmawiali o przenikaniu się świata nowych technologii, technologii wykładniczych i świata sztuki, świata muzyki. Na styku wymiarów, tak zatytułowałam cykl swoich rozmów o cyfrowym świecie, o nowych technologiach, na które już dzisiaj wspólnie z moimi wspaniałymi gośćmi, a dzisiaj razem z Mikołajem Stroińskim bardzo serdecznie zapraszam.